W Muzeum Ziemi Sowiogórskiej w Ludwikowicach Kłodzkich odbyło się spotkanie wójta gminy Nowa Ruda z gestorami bazy noclegowej i turystycznej.
Ten pomysł na to spotkanie rodził mi się już od początku, kiedy <laughs> objęłam stanowisko wójta gminy Nowa Ruda na początku kadencji. Spotkałam się pierwszy raz z panem, który prowadzi, zajmuje się turystyką w Górach Sowich, w Sokolcu. On rzucił pierwszy taki właśnie pomysł na to, żebyśmy się mogli właśnie spotkać, porozmawiać, podzielić się takimi problemami swoimi. Udało się zorganizować teraz, przed wakacjami. I planuję, myślę, że takie spotkanie jeszcze w tym roku jedno będę chciała zorganizować. To pierwsze jest takie w zasadzie takie no na brudno, że tak powiem, bo chciałabym, aby takie spotkania, takie nasze jakby konferencje tak zwane, to tak troszkę szumnie nazwę, powtarzały się co roku, czyli były to takie cykliczne spotkania z gestorami, z ludźmi prowadzącymi agroturystyki, pokoje noclegowe, gastronomię wszelkiej maści, producenci jakiejś takiej żywności se, typu sery, miody czy nawet rękodzieło, tak by ich Tak, tak by móc ich skupić razem, także tak by mogli oni ze sobą współpracować, dzielić się tymi swoimi produktami i tym doświadczeniem. My również w gminie Nowa Ruda prowadzimy, zakładamy nową stronę internetową. Chciałabym, żeby oni wszyscy też jakby podwiesili te swoje strony internetowe pod nasze, byśmy się mogli wspólnie wspierać i tych turystów tym samym do siebie zapraszać.
Gościem pierwszego takiego spotkania była Kazimiera Frodyma, która od dwudziestu lat prowadzi agroturystykę. Dzięki wieloletniemu doświadczeniu mogła podzielić się swoimi praktykami oraz spostrzeżeniami dotyczącymi prowadzenia takiej działalności.
Uznałam, że mnie kiedyś szkolono, opowiadano mi i uważam, tym bardziej, że jestem jugowianką, uznałam, że warto się podzielić spostrzeżeniami, bo naprawdę takie opowiadanie o agroturystyce, gdzie już to jest naprawdę nic nie zastąpi. Jak ktoś opowie, a najlepiej jeszcze zobaczyć, to też daje dużo. A dlaczego prowadzę agroturystykę? Nie planowałam. Turyści mnie zmobilizowali i tak zaczęliśmy to powielać, powielać. Później zauważyłam, że zaczyna się to podobać moim turystom. No, zaczęłam wymyślać, zaczęłam gotować, zaczęłam stroić ogród, kocham kwiaty i uważam, że no, trochę się spełniłam, bo jestem duszą artystyczną. Tak jak wspomniałam, tańczyłam w zespole pieśni tańca Nowa Ruda trzy lata. No i brakowało mi tego artystycznego życia, a agroturystyka jest coś, czymś takim, bo ciągle są nowi goście, trzeba pracować nad pokojami, nad menu, to nie tylko podać, ale wystrój też zrobić do tego menu.
Także uważam, że jestem spełniona w tym, co prowadzę i nie żałuję, tylko no, jest to bardzo dużo pracy.
Jak przyjeżdżają turyści, no to warto, żebyśmy między sobą współpracowali. Takie spotkania są bardzo, bardzo potrzebne. Według mnie, według mnie no co nam dają? Poszerzanie wiedzy, horyzontów, no i możemy się wymienić swoimi doświadczeniami.
Pani również prowadzi agroturystykę, jakby można powiedzieć, gdzie?
Ja prowadzę agroturystykę w Woliborzu, to jest dom pod Lawendowym Polem.
Jak długo już pani prowadzi?
Ja dopiero startuję, bo prowadzę agroturystykę od końca stycznia, ale lawendę hoduję dużo, dużo dłużej, bo nazwa jest, jakby jest spowodowana tym, że prowadzimy gospodarstwo i mamy dziesięć hektarów lawendy.
W czasie spotkania krótki wykład dotyczący prowadzenia strony internetowej wygłosił Piotr Postrożny. Uczestnicy mogli dowiedzieć się między innymi, jakie informacje należy umieścić na stronie internetowej i jak powinna ona wyglądać.
Bo jak się okazuje, wiele gospodarstw agroturystycznych, pensjonatów nie ma jeszcze do tej pory strony internetowej. Bądź ma stronę internetową założoną wiele lat temu, która jest kompletnie nieaktualna i w ogóle nie można jej znaleźć w sieci. Stąd dzisiaj pozwoliłem sobie przekazać kilka cennych, mam nadzieję, informacji na temat tego, dlaczego warto taką stronę mieć, dlaczego warto ją aktualizować, jak ona powinna wyglądać i z jakich elementów się składać, tak żeby była atrakcyjna. Strona powinna być prosta, przejrzysta, uzupełniona o podstawowe rzeczy takie jak informacje o miejscu, do którego ma zamiar przyciągnąć turystę, informacje kontaktowe, zdjęcia, ale te, te zdjęcia też nie mogą być byle jakie, tylko muszą być profesjonalnie zrobione. Można je oczywiście wykonać samemu, ale trzeba wiedzieć, jak to zrobić, tak żeby po prostu zdjęcia zachęcały. Jest to wizytówka nasza w internecie i pierwsze wrażenie jest najważniejsze.
Panel dyskusyjny dotyczył stworzenia lokalnego produktu turystycznego, dzięki któremu gmina Nowa Ruda może się wyróżnić. Gościem spotkania był także wójt gminy Dzierżoniów Marek Chmielewski.
Moja obecność bardziej wynika z tego, że jestem prezesem Stowarzyszenia Turystycznego Gmin Gór Sowich, do którego należy również Gmina Wiejska Nowa Ruda, gmina Głuszyce, Bielawa, Pieszyce, Dzierżoniów, moja gmina wiejska Dzierżoniów. Postawiliśmy sobie za cel przede wszystkim promocję obszaru Gór Sowich, a w ramach tego oczywiście wszystko to, co turystę interesuje. Mamy turystów jednodniowych, których może w mniejszym stopniu będzie interesowała nocleg, powiedzmy, tak? Ale już na przykład czasami są obiekty, które są tak zwaną, jak ja to mówię, rozszerzoną agroturystyką, gdzie oprócz wiązanej sprzedaży noclegów i wyżywienia, czasami świadczą usługi trochę takie zewnętrzne, również i te kulinarne.
Cała masa pensjonatów, która może przyjmować pewne grupy. My musimy się nauczyć tego, że kierujemy naszą ofertę do szerokiej gamy odbiorców. To są ludzie w różnym wieku, to są ludzie o różnych zainteresowaniach, inaczej zorganizowani, o określonych standardach potrzeb.
O tym, że gmina Nowa Ruda ma potencjał do rozwoju turystyki, nikogo nie trzeba już przekonywać. Malownicze położenie czyni z niej również znakomitą bazę wypadową do wielu atrakcji regionu.